Tadeusz Młodkowski przez prawie niespełna siedemdziesięciotrzyletni okres życia związany był de facto z trzema miastami. Z Warszawą, Wilnem i Mrągowem. W każdym z tych ośrodków miejskich zdobywał szacunek i uznanie społeczeństwa, jak również i młodzieży. Był świetnym organizatorem. Również udzielał się politycznie na szczeblu zarówno krajowym, ogólnopolskim, jak i regionalnym. I przede wszystkim był pedagogiem, który kształcił i spowodował to, że ta grupa młodzieży, którą kształcił, nauczał, stała się patriotami. Był ceniony przez młodzież, która bardzo go lubiła, ceniła. Był człowiekiem otwartym, szerokich umysłów i wielkiego serca i ducha. Od czterdziestego szóstego roku był pierwszym dyrektorem Państwowego Gimnazjum Koedukacyjnego Ogólnokształcącego w Mrągowie. Był tylko przez rok. Później przeniósł się do liceum pedagogicznego. Był również pierwszym kierownikiem i organizatorem Państwowego Archiwum Powiatowego w Mrągowie. I przede wszystkim był nauczycielem. Z tego najbardziej z Mrągowa jest znany. W zasługach za to wszystko społeczeństwo mrągowskie, radni miejscy nadali mu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku ulicę. W hołdzie za jego działalność zarówno na niwie pedagogicznej, społecznej i politycznej.
Rajd Azymut Niepodległość organizujemy od dwa tysiące dziewiętnastego roku w formie rajdu nocnego. Co roku jest nas coraz więcej. Tak jak właśnie wspominałam, w tamtym roku przebiliśmy już tą magiczną setkę uczestników. W tym roku na trasie było stu czterdziestu uczestników i dwadzieścia pięć patroli.
Na moim punkcie mamy pierwszą pomoc, e, uczymy i przedstawiamy, jak zajmować się osobą z krwawiącą ręką. Tamujemy i przenosimy na noszach osobę poszkodowaną. Mamy rekord e, i myślę, że w tym roku to jest najbardziej zaplanowane, a w przyszłym będzie jeszcze lepiej.
Nazwa naszej grupy to Włóczykije. W, W, Kije! Bo y, nasza pani od matematyki jest harcerką i ona nam właśnie o tym powiedziała. I gdyby nie nasza pani od matematyki, mogę powiedzieć jej imię i nazwisko?
Ewa Bieńko. Gdyby nie ona, to nie byłoby nas tutaj.
Najbardziej przykuło przy cmentarzu, że musieliśmy najpierw wejść na cmentarz, znaleźć grób, policzyć te kroki i następne zadanie było przebiec z walizkami. To było takie wyzwanie, że dzieci jednak musiały się sprężyć, żeby przenieść tą walizkę, jednak dla nich ciężka była, przejść przez ten tunel, w koło przelecieć i z powrotem z tą walizką. To było takie wyzwanie dla nich też, troszeczkę, żeby rozgrzały się bardziej. Wyśmienita impreza, widać ognisko, kiełbaski, wszystko jest dopięte na ostatni guzik.
Podjęliśmy współpracę z Biblioteką w Mrągowie, która zaproponowała właśnie temat Tadeusza Młodkowskiego. Wzięliśmy tą rękawicę, podjęliśmy zadanie. Quest został zorganizowany w ramach warsztatów w ogóle o prowadzeniu questu, w którym nasza kadra wzięła udział. Na podstawie tego stworzona została trasa, cała ta opowieść. No a my mieliśmy szansę w ramach naszego rajdu na ten pierwszy test questu, który dzisiaj wszyscy mrągowianie mogą przejść i będzie on też trwał jakiś czas.